Spośród wielu obecnych kreskówek, które miałem okazję obejrzeć, to w moim zestawieniu najlepszych animacji po takim czasie ciągle zostaje SpongeBob Kanciastoporty. Niestety spośród tylu wyemitowanych odcinków znalazło się kilka, które nie cieszą się dobrą sławą i śmiało mogę nazwać je najgorszymi. Jednak tym najgorszym i właściwie okrutnym jest ten o tytule Posiłek drobnodaniowy z niesławnego siódmego sezonu. Historia już od początku zaczyna się nietypowo, ponieważ do Pod Tłustym Krabem dosłownie wtarga Plankton, rozwalając przy tym knajpę. Ten mały chce zrobić to co zawsze, czyli zdobyć przepis na kraboburgera. Wszystko nabiera dziwnego klimatu, bo pan Krab bierze SpongeBoba, władowuje w niego groszek i dosłownie strzela w Planktona. Knajpa staje się istnym polem walki, a irytacja kraba rośnie, bo dopiero co remontował lokal. Walka kończy się tym, że Plankton więzi dwójkę i prawie zdobywa przepis, ale w tej chwili wchodzi Perła. Ten wpada w panikę i na światło dzienne wychodzi wielki sekret małego złoczyńcy. Panicznie boi się wielorybów. To sprawi, że ten odcinek będzie naprawdę okrutny i pan Krab wykorzysta ten plan do swoich niecnych planów, pozbycia się odwiecznego wroga. Dostajemy w ogóle flashback z życia Planktona i dowiadujemy się, czemu tak boi się perły. Faktycznie wieloryby pożarły przodków bohatera, co zgadza się z rzeczywistością. Mała lekcja biologii? Tak, te ssaki ubóstwiają plankton. Pan Krab zamienia się w największego złoczyńcę. Przebiera się za swoją córkę, żeby straszyć Planktona i dostajemy scenę niczym z horroru, gdzie nasz mały antagonista w panice ucieka przed przerażającą go perłą. Krab jest w stanie zrobić wszystko, żeby pozbyć się konkurencji. Staje się bezdusznym tyranem. Przez to wszystko Plankton popada w strach i staje się wrakiem samego siebie. Widzicie jego wygląd? Przyprawia każdego z nas o dreszcze i w takim wydaniu tego bohatera jeszcze nie widzieliśmy. Żyje w strachu, bo obawia się zasadzki. Nie chce zostać pożarty żywcem przez wieloryba. I to jeden z nielicznych odcinków, w których faktycznie zrobiło nam się szkoda Planktona. Bohater ma koszmary. Śni mu się, że perła go dopada, pożera go i ten wpada do jej paszczy. Tam znajduje swoich przodków i niestety wpada w kwas, który do połowy wyżera mu nogi. Dostajemy obraz przerażająco śmiejącej się perły z ostrymi, krwiożerczymi kłami. Spanikowany i pełny w szale Plankton mówi, że to wszystko nie ma sensu. Kładzie się na ulicy i planuje targnąć się na swoje życie. Złowieszczy pan Krab realizuje swój plan i bez żadnych skrupułów cieszy się, że pozbył się Planktona. SpongeBob próbuje wytłumaczyć mu, jak to wszystko jest okrutne i trzeba to zatrzymać, bo będzie to miało zły finał, ale Krab nie słucha. Do załamanego Planktona przychodzi SpongeBob i próbuje go pocieszyć. Tłumaczy mu, jaka jest prawda, bo chce wyciągnąć go z załamania nerwowego. Stary Plankton powraca i wszystko staje się takie, jakie było wcześniej, ale tego przeżycia nie odbierze mu nikt. Odcinek był bardzo mroczny i po prostu nieodpowiedni. Jest najgorszy ze względu na swoją okrutność, brak jakiejkolwiek refleksji ze strony twórców.